Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Pirelli Polska, producent opony Metzeler.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Pierwsze odpalenie. 1 kilometr. Jest.
Jadę autentycznie jak w sezonie letnim większość motocyklistów, my to nazywamy na zupce chińskiej, czyli budżetowo. Głównym czynnikiem jednak kalorycznym jest czekolada. Tutaj wszelkiego rodzaju batony nie zawierające wewnątrz jakiejś masy, z tego względu, że to bardzo mocno zamarza.
Witajcie. Paweł Seweryniak, motowyprawy.com.pl. Witam Was w moim garażu. Chciałem Wam przedstawić mój nowy nabytek Honda CRF 300 Rally. Mniejszy motocykl, lżejszy motocykl, bardzo popularny, trzeba na niego dosyć długo czekać. Były problemy z dostawami, ale już jest. W naszym garażu odciąży, troszkę starszy, bardziej wysłużony, leciwy już motocykl typu BMW R1200 GS, który nam służył w czasie wielu wypraw, tych dalszych i tych bliższych. Nigdy nas nie zawiódł, ale czas przesiąść się czasami też na coś lżejszego. Dlatego zawitała u nas Honda CRF 300. Lekki motocykl, który nam posłuży w czasie wypraw szutrowych, offroadowych. To jest tylko 153 kg wagi, także na pewno będzie nam łatwiej. Pokażemy Wam, jak się sprawuje, jak się nim jeździ. Ocenimy go oczywiście według nas, jak nam się podoba. Może Wam to się przyda, może Wam pomoże w zakupie. Może się wahacie, co na przyszły sezon kupić. Pierwsze odpalenie. 1 kilometr. Jest. Działa. Czyli jedziemy dalej.
Pierwsze koty za płoty. Przejechałem kilkadziesiąt kilometrów drogami Mazowsza. Motocykl wydaje się przyjemny. Zobaczymy, jak będzie dalej. Póki co jeździmy delikatnie. Motocykl jest na dotarciu, pierwsze kilometry. Serwis zalecał, żeby go nie katować do pierwszego przeglądu, czyli do 1000 kilometrów. Także jazda jest póki co spokojna. Co mogę więcej powiedzieć o tym modelu? Mała CRF-ka była produkowana w wersji 250 od 2012 roku. Obecnie to jest 286 cm3 i moc wzrosła do całych 27 koni mechanicznych. Waga na szczęście spadła o całe 4 kg, obecnie wynosi 153 kg. Tak samo dotyczy to wysokości siodła, jest troszeczkę niższe o kilka centymetrów. Motocykl przyjemny, tak jak mówiłem, lekki, przeznaczony dla osób, które nie mają może wielkiego doświadczenia, nie chcą katować po torach, nie chcą się ścigać na torach, chcą uprawiać turystykę, nie wymagają zbyt dużej mocy, nie będą się na pewno przeprawiać przez jakieś bardzo trudne tereny. Zobaczymy, jak będzie dalej. Póki co docieramy, testujemy, sprawdzamy, notujemy nasze doznania i odczucia, o których Wam pewnie w następnych wejściach opowiemy.
No cóż, kolejny dzień, kolejne kilometry, czas na kawę i podsumowanie tych pierwszych 200 kilometrów, które delikatnie przejechaliśmy, tak jak zalecał serwis. Cóż można powiedzieć, motocykl znany, popularny, Honda CRF 300 Rally. Co więcej, co mnie zaskoczyło, zaskoczyły mnie pozytywnie opony. Opony marki JRC, nie znałem tej firmy. Wydawało mi się, że to jest jakiś Chińczyk i sobie nie dadzą rady. Póki co fajnie wygarniają, radzą sobie, nie ma z nimi żadnego problemu, a na asfalcie nie huczą nawet do prędkości 120 km na godzinę. Co więcej, duży zbiornik dosyć. Przejechałem w tej chwili 200 km, jest połowa zbiornika. Komputer pokazuje spalanie na poziomie 3 litrów na 100 km. Także całkiem fajnie, przyjemnie. Jeszcze jedna ciekawostka, ten motocykl kosztuje 29 tysięcy około. Tylko niestety trzeba było na niego dosyć długo czekać. Ale za tą cenę macie fajny motocykl offroadowy, lekki, do amatorskiej jazdy. Także polecam każdej osobie, która zaczyna jazdę offroadową lub ma motocykl duży adventure i chciałaby troszkę spróbować sił z czymś mniejszym, spokojniejszym. Także ja jestem na razie zadowolony, bawimy się świetnie. O kolejnych doznaniach będę Was informował w następnych odcinkach. Dzięki.
Sponsorem programu Sicily.rent. Sponsorem programu jest JG Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Pirelli Polska, producent opony Metzeler. Ale jest jedna osoba, którą znam i za niedługo też może już znacie, ale poznajecie lepiej, który jest jedyny w swoim rodzaju motocyklista. Mam przyjemność dzisiaj na targi turystyczne rozmawiać z jeden z bohaterów tej dyscypliny motocyklowa, Marek Suslik. Witam cię, Marek, bardzo miło.
Cześć, cześć, cześć. I kolejnym takim krokiem, który sobie zaplanowałem na tej swojej takiej, na tym przejściu z lata w zimę, No to jest pokonanie Kanady i Alaski w tym roku. I to jest mój cel na styczeń 2024. Planuję przejechać całą Kanadę, całą Alaskę, to jest w granicach 10 tysięcy kilometrów, tak żeby połączyć te dwie linie tak naprawdę z ostatniego mojego wyjazdu w 2020 roku, przed pandemią, gdzie jak połączymy te dwie kreski, to umownie okrążę świat dookoła motocyklem w zimie z nartami w bardzo specyficzny sposób.
Mam jeszcze jedna ciekawostka albo taka propozycja, bo ten koszt taki misja jest nieskończony. Wiem, że ty masz taki rzutka, który ma pomagać, oprócz ten twoja kieszenia, które jest, wiadomo, mocno obciążona przez tego Mission Impossible i praktycznie zaciekawi mi, czy poprzednio miałeś taki też japoński pojazd, czy pomagali ci też te firmy producenty motocykle na ten rozwoju, czy ta pytania jest retoryczna? I ostatnie pytanie, jak się odżywiasz? Jaki są, czy czekolada jest taki element w przypadku, jeżeli coś się zdarzy, jaki element ci daje te kalorie i jaki właśnie, czy masz dietolog, który musiał przygotować specjalne, żeby wytrzymać na tej temperaturze?
No tutaj powiem, dla wielu to może być zaskoczenie, ale jadę autentycznie jak w sezonie letnim większość motocyklistów, my to nazywamy na zupce chińskiej, czyli budżetowo. Głównym czynnikiem jednak kalorycznym jest czekolada. Tutaj wszelkiego rodzaju batony, takie, ale stricte czekoladowe, nie zawierające wewnątrz jakiejś masy, z tego względu, że to bardzo mocno zamarza, nie ma tego gdzie trzymać i trzeba naprawdę mieć dobre uzębienie albo dobry nóż, żeby z tym trochę powalczyć, jak z siekierką bardziej. A więc ta czekolada i sucha wołowina, suche jakieś kabanosy, tego typu rzeczy, to jest ten taki główny posiłek po drodze, wstając, jak trzeba coś zjeść. Jeśli już dojeżdżam do jakichś miejsc takich, w których są bary, bo to też występuje, to nie jest tak, że tego tam nie ma, to kolejnym czynnikiem jest herbata, niezliczona ilość kubków herbaty, żeby się zagrzać, i zupa. Niezależnie od tego, jaki jest stan tej zupy, ja to może tak powiem, czy ona niekoniecznie optycznie chciałoby się ją zjeść, ale to jest czynnik taki ogrzewający od wewnątrz. Staram się unikać drugiego dania, czyli nie jeść tych takich typowych, nie wiem, jakichś klusek, ziemniaków, tego typu historii, z racji tego, że to fizjologicznie, żeby nie musieć z tym walczyć, wiecie, co tu mam na myśli.
A ten twoje ciało zmaruje z jakiejś zmary, bo na przykład jest taki Zwierzęta arktyczne, po włosku jest foka, nie wiem jak to będzie po tego. I niektóre osoby, które uprawiają sport wodny na takie niskie temperatury, smarują czasami ten skóra. Czy to już jest taka stara metoda, czy...
To już jest jednak chyba stara metoda, nie stosuję tego. Idę w nowe technologie, tutaj nie ma co ukrywać. Używam Goratex Plus, czyli nie Goratex, tylko Goratex Plus, to jest troszeczkę jeszcze bardziej rozwinięte niż Goratex. I do tego używam wszystkiego, co jest z pochodzenia Merynosa. Na Syberii również robi się z innych zwierząt te wełny, więc jednak ta wełna, i tutaj mówimy o tej pseudostarości, tak? To co było historycznie, jednak ta wełna cały czas funkcjonuje w tej zimie. Puch i wełna, nie? To są dwa takie czynniki. Zresztą Polska jest głównym producentem puchu. Mam fantastyczny śpiwór, który dostałem od firmy z Bielska, od firmy Pajak, gdzie temperatura komfortu, słuchajcie, komfortu jest na minus 70. Więc spanie w tym śpiworze w temperaturze minus 30 stopni, trudno w to uwierzyć, ale jest gorąco. I to są śpiwory, które są przystosowane dla himalaizmu, dla skrajnych temperatur. Stąd ja mówiłem, nie bójcie się po prostu przetestować te rzeczy. Jestem w stanie to udźwignąć i możemy to sprawdzić po prostu w takich bardzo ekstremalnych warunkach. No ja, tak jak mówiłem, stosuję tego Merynosa, stosuję wszystko, co jest na Goratexie Plus i na puchu. Zastanawiałem się ostatnio, czy nie byłoby dobrym rozwiązaniem zastosowanie zamiast kombinezonu motocyklowego jakiejś kurtki puchowej, takiej himalaistycznej. Bo ja nie jestem narażony na upadki takie typowo motocyklowe, że jest jakiś wypadek, że potrzebuję ochraniacze. Być może jednym z rozwiązań byłoby założenie takiej kurtki mocno puchowej, która jest na bardzo niskie temperatury. No więc jeśli jakaś firma chce współpracować w tym obszarze, to jeszcze jest przestrzeń, bo nie mam takiej kurtki, możemy to gdzieś przetestować. Więc to jest bardziej to, co Enrico często rozmawialiśmy. Ten motocykl jest tylko środkiem transportu. On nie tylko transportuje, a tak naprawdę to jest szereg innych technicznych i technologicznych rzeczy, które trzeba rozwiązać. Stąd ja to nazywam wyprawami, bo nie nazywam tego wyjazdem. Wyjazd to jest wtedy, kiedy siadasz i wyjeżdżasz, jedziesz. Nie martwisz się o to, bo masz nowy motocykl, po prostu jedziesz. A tu jest wyprawa, tutaj trzeba przygotować całą tą infrastrukturę, która ten motocykl jest jakby na samym końcu. I to, co dzisiaj jakby jest dla mnie takim dużym wyzwaniem, to po tym jak ta Honda Elza trafiła do muzeum, muszę odbudować nowy motocykl tak naprawdę, stary nowy, czyli na bazie starego całkowicie nowy motocykl, te narty, te instalacje, te wszystkie dodatki, te wszystkie jakieś takie udoskonalenia.
To mi zajmuje bardzo dużo czasu. No wyobraźcie sobie, że w tej chwili mija półtora roku i ten motocykl w zasadzie dopiero teraz kończę przeddzień, jak ja to nazywam, wyprawy, więc to wiele elementów tam musi być sprawdzonych takich na tip-top, bo to, co powiedziałeś wcześniej, jak zostanę tam na miejscu, to tam często nie ma mi kto pomóc. Tam nakrętka dziesiątka jest wyzwaniem, a co dopiero jakieś części motocyklowe, tak to wygląda.
Jak tam wygląda ta sprawa o kamera? Jest taka kamera, która będzie w stanie udowodnić i czy są groźne zwierzęta, które mogłobyś spotkać po drodze w tej regionie w styczniu?
No tak, tutaj jest odwrotnie trochę niż na Syberii. Na Syberii się borykałem z końmi jakuckimi. Na Alasce, no to głównym elementem, który będzie, Kanada, Alaska, Yukon kanadyjski, to są renifery, to są łosie, to są niedźwiedzie, które, no i to jest tak, że słuchajcie, w Kanadzie, i to nie jest jakieś tam przerysowane, łosi jest bardzo dużo. To jest główne zagrożenie, głównie na Yukonie kanadyjskim i Alasce, gdzie one sobie chodzą tak beztrosko, jak właśnie te konie jakuckie na Syberii. Więc to jest główny taki czynnik, który muszę wziąć pod uwagę. Stąd też jednym z kluczowych elementów jest porządne oświetlenie w motocyklu. Zostawiam starą lampę, która powoduje przy opadach śniegu i wilgoci, że ta żarówka się wygrzewa i to światło jest, ale montuję takie naprawdę potężne LEDy, które, jak ja to mówię, mają palić las, jak je załączę, po to, żeby właśnie uniknąć tych zwierząt gdzieś na drodze, móc je w odpowiednim momencie dopatrzyć. Oczywiście będzie za mną jechał samochód techniczny, bo to nie jest tajemnica, gdzie pewnie prawdopodobnie zrobimy to tak jak na Syberii, pojedziemy trochę na zakładkę, czyli ja będę jechał prawą stroną jezdni, samochód pojedzie lewą stroną, bo tam nie ma za dużego ruchu, no i oboje jedziemy na pełnych światłach, żeby tutaj te pole widoczności było jak najbardziej odsłonięte.
Niesamowite. Ostatnia rzecz, on skromny, ale chcę znowu wspominać, rzutka, na której każdy z nas może dawać swoją pomoc, swoim wsparcie, czy to jest 50 zł, czy to jest 100 zł, każdy grosz się liczy, żeby spróbować zakryć te koszty, żeby mieć powrotem nasz Marek z polska flaga, jak na z przykłady NASA, wkładana właśnie na te 50 stopni i taka misja, która powinna zrobić dumne każdego Polaka.
No tak to, no trochę wymuszasz tą zrzutkę, faktycznie tak jest, że ja mam problem z mówieniem o tej zrzutce, ale jednym z powodów tego jest to, że ja nie mam sponsorów żadnych.
Wiem.
Żadna złotówka nie płynie do mnie w taki sposób sponsorowany, jakiś ciągły umowami czy czymkolwiek. Pracuję zawodowo jak większość ludzi, robię to z pasji, robię to dla siebie. Może dlatego też nie wiążę tego ze sponsorowaniem. Zdecydowałem się po raz kolejny na tą zrzutkę, bo jeszcze jest ten samochód support, który jest gigantycznym kosztem również dla kolegi.
No chcemy wam dostarczać emocji tak naprawdę, bo ja robię swoje, ale też chcę, żeby wszyscy, którzy mnie obserwują i mi kibicują, więc to chcę podziękować wszystkim za to. To jest takie nośne i to też trochę nakręca. No nie będę ukrywał, że wiem, że jestem takim serialem. Takim serialem. Przychodzi styczeń, jak ja to mówię, był serial Syberia w styczniu, dzisiaj będzie serial Alaska w styczniu. I każdy się gdzieś tam to będzie wciągał, więc jeśli dokładacie i już dołożyliście do tej cegiełki, bardzo dziękuję. I na pewno to nie jest tak, że ja się na tym dorobię nie wiadomo jakich pieniędzy. Wszystko jest pompowane w realizację tego wyjazdu pod tą polską flagą, tak jak Enrico mówisz, chcę to zrobić i to po prostu zrobię.
Marek Suslik, jeden bohater skromny, który będziemy śledzić na social media. Jest strona White Wolf i
Tak, fanpage na Facebooku White Wolf Marek Suslik i wszystkich zapraszam na swoją stronę internetową www.suslik.pl.
czekamy na te spektakularne, niesamowite ujęcia od taki człowiek, który robi to dla pasja. Więc jeden motowizjoner jak my, bo trzeba mieć zawsze jedna wizja. Czasami niesamowite, absurdalne, ale czasami realna. Dziękuję, Marek. Do zobaczenia. Już jest mi zimno. Idę po kołderka. Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te 5-6 powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.